Witam Was serdecznie, mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Bardzo często do nas zgłaszacie się z zapytaniem, czy zamykamy naczynka krwionośne. Oczywiście, że zamykamy, ale zajmujemy się tylko tymi naczynkami, które mamy w obrębie twarzy, ewentualnie szyi i dekoltu. Nie wykonujemy żadnych zabiegów obkurczających ani zamykających naczynia już na ciele, a szczególnie na kończynach dolnych. Dlaczego? Dlatego, że sieć naczyń krwionośnych jest tak niesamowicie skomplikowana. Mamy całe mnóstwo naczynek krwionośnych na nogach, że po pierwsze naszymi metodami nie byłoby to do końca być może skuteczne, ale przede wszystkim nie byłoby to bezpieczne. Dlatego jeśli masz problemy z popękanymi naczyniami krwionośnymi, a tak zwanymi pajączkami na nogach, zgłoś już się do specjalisty, angiologa bądź flebologa, czyli takiego lekarza specjalisty, który e, odpowie Ci na pytanie, która z metod e, zamykania naczyń e, właśnie okolic nóg jest dla Ciebie najbezpieczniejsza i najefektywniejsza. A my jak najbardziej chętnie Ci pomożemy, zamkniemy Twoje naczynia krwionośne, ale w obrębie tylko e, tym, którym się specjalizujemy, czyli twarz, ewentualnie szyja bądź dekolt.